Siemaneczko, ziomeczki, jestem Frostymis, to jest poradnik, jak zacząć nagrywać na YouTube'a. I to jest tak, tu macie takie trzy podstawowe programy, którymi można zacząć nagrywanie na YouTube'a. No. I tak. Jakby zaczynacie tymi programami, dobra. Macie, przyjmijmy, nie wiem, dwa suby. I chcecie fajnie już zacząć nagrywać takie fajne filmy. Dobra, więc odpalacie sobie, pobieracie sobie O B S-a. A, już mam uruchomionego. Więc tak. Pobieracie sobie O B S-a, uruchamiacie. Patrzcie, jakie tutaj są, dzieją się dziwne rzeczy, dobra. Oczywiście linki do tych wszystkich programów w opisie. To jest jakby program, który możecie nagrać, tak jak widzicie, tutaj nagrywam czterdzieści sekund już. I tak, jak z tego co widzę, to włączyłem dźwięki, więc teraz je włączmy. To są dźwięki jakby z mojego pulpitu i z tego wszystkiego ogółem. I tak, O B S jest bardzo fajnym programem, ja go bardzo polecam wam. Dobra. Dobra, nagraliście już swój pierwszy materiał. Hmm, ale fajnie by było go jakoś zmontować. No to pobieracie sobie Shotcuta. Również bardzo fajny film. Bez film, tak, tak Frostymis. Tak, film. Pobieracie sobie, bierzecie nową nazwę i jakby montujecie. Yy, poradnik na moim kanale pojawi się pewnie, jak montować w Shotcucie. Jeszcze nie wiem kiedy, ale się pojawi. Nie wiem, tutaj, tutaj sobie dodajcie pliki, tu macie oś czasu, tutaj macie zadania, tu macie podgląd. Prosto zwięźle na temat. Znaczy, później jakby zrobię poradnik, obiecuję wam to, tylko nie wiem jeszcze kiedy. No i macie już zmontowany film. Dobra, okej, wszystko jest pięknie. Wasze pierwsze suby wam lecą. Macie jakąś miniaturkę dwa na dziesięć robioną przez bardzo taki program. Już wam mówię, Paint trzy D albo Paint zwykły. Dobra, i siedzicie sobie, zastanawiacie się. Skoro pierwsze, skoro suby lecą ze względu na miniaturki, to jakby musicie wbić więcej subów, czyli musicie robić lepsze miniaturki. Odpalacie sobie Google'a albo Operę. No i sprawdzacie, wpisujecie taki jak program, jak wpisujecie sobie, nie wiem, Photoshop. No to wiecie, oczywiście najbardziej znany program. Wpisujecie sobie Photoshopa. Oczywiście jesteście początkującymi youtuberami. Wchodzicie sobie w takiego Photoshopa. Tutaj patrzycie, patrzycie sobie. Nie, nie tak patrzycie. Kurde, czekajcie chwilę. Dobra. Patrzycie sobie, czekacie.
Patrzycie, no cholerka, Photoshop jest drogi. Z Lightroomem tańszy, no ale no nie stać nas po prostu. Wiecie, o co chodzi, jakby zobaczcie, przeliczę wam teraz. Będziecie mieli na ekranie przeliczenie, o ile mi się to uda zaznaczyć. Kurde. Dobra. Macie pięćdziesiąt parę złotych. No to tak średnio, pięćdziesiąt parę złotych za miesiąc, za jakiś program? No to zastanawiacie się, co by tu zrobić. Wpisujecie sobie w Google jakieś różne ruskie nazwy? Nie, ale patrzcie, wpisujecie takie coś tutaj jak gimp. Patrzycie. Hmm, gimp. Patrzcie, ciekawy program. O, on jest za darmo. No to patrzcie, no to ja mam takiego gimpa, akurat poradnik był na moim kanale. Jakby zapomniałem dać linku. Tak, tak, tak. Yy, yy, tak. Dobra. No i macie takiego gimpa, co nie? Mm, dobra, odpalacie sobie, klik, nie wiecie, o co chodzi, tutaj klikacie, pewnie, nie wiem, szukacie czegoś na YouTubie, klikacie plik, nie wiem, tworzycie nowy plik. No ale patrzcie, to jest takie coś, dobra. Robicie, przyjmijmy sobie, nie wiem, screena z Minecrafta i oglądacie mój poradnik, który wam się teraz po prawo, gdzieś tu, tak, tutaj, tu wam się wyświetli w karcie. Oglądacie go sobie i patrzycie, dobra, to czyli chodzi tu o to, o to, do, o to, dobra. Uczycie się, jakby z mojego poradnika oczywiście, no bo z czego innego. Uczycie się, dobra. Jakby takie teraz tutaj wam wkładam ikonki Gimpa. Uczycie się robić miniaturki w Gimpie. Okej, wychodzi wam już jakoś to. Macie swoją pierwszą setkę. Oczywiście na, ja tego jeszcze nawet nie mam, ale dobra. Dobra, i wtedy jakby już macie, macie swoją pierwszą setkę, potem lecicie po tysiąc i tym podobne. No i tak naprawdę potem wbijacie na ten odcinek i piszecie w komentarzach. Dzięki Frostymis, że pomogłeś mi wybić się na YouTube i tym podobne. No ale no, tak naprawdę i patrzcie też jeszcze wam powiem z Shotcutem. Program jest darmowy, a obczajcie sobie ile, jedną rzecz. Wchodzicie sobie tu, wchodzicie tu i patrzcie, tyle, dokładnie tyle. Już wam zaznaczę sobie tutaj i wam prze-sprawdzę. Tyle byście płacili za miesiąc za Premiere Pro. I to jest jakby moim zdaniem nieopłacalne, bardzo nieopłacalne. To musicie i tak zapłacić. Pierwsze musicie zapłacić, a potem macie miesiąc za free. No, jak dla mnie to jest, to jest ogółem bardzo nieopłacalne, opłacalne Premiere Pro i Photoshop. A więc, no co, trzy programy, linki w opisie do tych wszystkich programów. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba, łapeczkę w górę. No i co? Narka.